Połączenie świata stomatologii z fotografią cyfrową jest dzisiaj faktem, nie tylko dzięki któremu polepszymy rentowność naszej placówki czy gabinetu, ale także dzięki któremu podniesiemy poziom jakości obsługi naszego pacjenta. Nazywam się Jakub Gąsiorowski i od niemal dziesięciu lat uczę, szkolę i doradzam, a także tworzę rozwiązania dla biznesu, między innymi właśnie w branży stomatologicznej. Dzięki uprzejmości Miodent w Suchym Lesie spotkaliśmy się, aby pokazać Wam niezbędny zestaw do fotografii stomatologicznej. Dodatkowo zdradzę Wam, jak dobrać odpowiednio parametry zarówno aparatu, jak i lampy błyskowej, aby Wasze fotografie były powtarzalne i efektywne. Sprzęt, który dzisiaj Wam przedstawię, to Olympus O M D E M dziesięć czwartej generacji. Dlaczego akurat wybrałem ten zestaw? Dlatego, że po pierwsze jest mały, lekki, ergonomiczny, łatwy w obsłudze, a lampa, która jest w zestawie, jest bardzo wydajna, jeżeli chodzi o doświetlenie kanałów wewnątrzustnych. Podstawowy zestaw to oczywiście aparat, obiektyw makro, w tym przypadku sześćdziesiątka Olympusa i lampa albo pierścieniowa, albo dwupalnikowa. W tym przypadku jest to lampa dwupalnikowa, dlatego że według mnie jest ona bardziej precyzyjna, jeżeli chodzi właśnie o doświetlenie fotografii wewnątrzustnej. Co trzeba zrobić na początku, żeby zacząć fotografować z lampą błyskową? To przede wszystkim ustawienie aparatu w tryb manualny, czyli jakby na górnym pokrętle ustawiamy tryb M, aby móc w pełni kontrolować zarówno przysłonę, czas naświetlania, jak i I S O naszego aparatu. Więc w pierwszej kolejności ustawiam tryb manualny na M. I to, co jest ważne w, pracując z lampą błyskową w trybie manualnym, to przede wszystkim wyłączenie podglądu ekspozycji w trybie manualnym, czyli my nie chcemy teraz widzieć na aparacie, jak zmienia się światło, yy, zmieniając ekspozycję, dlatego że kompensację tego światła będzie robiła nam lampa. Więc wchodzimy w menu aparatu, wchodzimy w koło zębate, a następnie kategorię C jeden i szukamy opcji nocne kadry, a następnie ją włączamy, aby wyłączyć właśnie podgląd ekspozycji w trybie manualnym. Umożliwi nam to pełną kontrolę nad znalezieniem sobie odpowiedniego kadru. Następnie należy ustawić przysłonę i czas naświetlenia i I S O do fotografii wewnątrzustnej. E, jak to zrobić?
Górnym pokrętłem ustawiamy przysłonę na jak najwyższą, aby ostrość naszego zdjęcia była jak najlepsza. Czyli ustawiamy F dwadzieścia dwa, najwyższa możliwa przysłona w tym aparacie. Naj-, najkrótszy możliwy czas stosowany z lampą błyskową, czyli jedną dwusetną sekundy i to robimy tym dolnym pokrętłem. Czyli górnym pokrętłem jeszcze raz ustawiamy przysłonę na F dwadzieścia dwa, aby ostrość naszego zdjęcia była jak największa i czas jak najkrótszy przy pracy z lampą błyskową, czyli jedna dwusetna sekundy i to ustawiamy dolnym pokrętłem. Jeżeli to mamy już ustawione, następnie wchodzimy w menu. Możemy to zrobić zarówno przyciskając na aparacie OK, jak i tutaj tym pokrętłem u góry przy włączeniu i szukamy wartości I S O, aby ustawić na jak, jak, jak najniższe I S O, w tym przypadku I S O dwieście, aby ta czułość była jak najlepsza. Kolejną rzeczą, którą warto ustawić już na tym etapie, zanim dojdziemy do lampy błyskowej, jest ustawienie odległości ostrzenia na obiektywie. I w tym przypadku przy fotografii stomatologicznej należy ustawić odległość ostrzenia od dziewiętnastu centymetrów do czterdziestu, bo wartość, mniej więcej odległość, w której będziemy ostrzyć, to jest około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów. Więc nie ma, nie ma sensu ustawienia ostrości od dziewiętnastu centymetrów do nieskończoności, bo nasz aparat może po prostu szukać ostrości dalej niż tam, gdzie ma, e, niż, niż, niż gdzie ma to zrobić. W kolejnym etapie warto podpiąć już lampę błyskową i w tej chwili pokażę, jak to poprawnie wykonać. Więc w pierwszej kolejności sięgamy po adapter, który jest w zestawie. Adapter ma średnicę czterdzieści sześć milimetrów, dokładnie taką, jaka jest w obiektywie. Wkręcamy nasz adapter. OK. Na tym etapie już możemy sobie ustawić tutaj tymi przyciskami, jak chcemy usytuować, jak chcemy ustawić nasze palniki. Ja zalecam, żeby przy tego typu fotografii na początek przynajmniej te palniki były po bokach, czyli lewo i prawo, dokładnie symetrycznie. Dokręcamy. Jeżeli chcemy przestawić, to oczywiście przyciskając z obu stron te tutaj guziki możemy to zmienić. Dalej, w dalszej kolejności bierzemy naszą, bierzemy naszą, bierzemy naszą lampę.
Wkładamy na sanki. Przycisk lock, który blokuje nam nadajnik, który znajduje się na gorącej stopce. W następnej kolejności wkładamy palniki, palnik A i palnik B do naszej szyny. I oczywiście teraz mamy możliwość regulacji, e, regulacji e, naszych palników. Ja zalecam na początek ustawić czterdzieści pięć stopni do środka, aby doświetlić poprawnie oba kanały wewnątrzustne. I teraz jak ustawić poprawnie lampę błyskową, aby nasza fotografia była powtarzalna, no i przede wszystkim efektywna. Więc tak, na lewym pokrętle ustawiamy moc lampy błyskowej, a na prawej współczynnik błysku lampy A do lampy B, czyli możemy błysnąć nierównomiernie, na przykład dwa razy mocniej lampą A, czyli lampą po lewej stronie i na przykład dwa razy słabiej lampą B po prawej stronie. Natomiast no, przy tego typu fotografii niezbędna jest symetria, więc zalecam ustawić współczynnik jeden do jednego z prawej strony i tego nie ruszamy. Z lewej strony, tak jak już wspomniałem, ustawiamy moc błysku lampy i to, co ja zalecam, to zacząć fotografować od razu w trybie manualnym i ustawić sobie na początek jedną czwartą mocy lampy do tych ustawień, które mamy i zobaczyć, jak nasza fotografia będzie wyglądała. Jeżeli tego błysku będzie za mało, to światło będzie niedoświetlone, wówczas ustawiamy moc lampy na jedną drugą mocy. Jeżeli okaże się, że znowu tej mocy jest za mało, wówczas ustawiamy pełną moc lampy. Ale z doświadczenia wiem, że mniej więcej na jednej czwartej, jednej drugiej mocy lampy taka fotografia będzie poprawna. Jeżeli macie pytania odnośnie fotografii stomatologicznej, zapraszam do kontaktu mailowego lub telefonicznego.